Witam, siemanko, po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie. Nawet nie wiem, chyba z dwa miesiące nic, nic nie nagrywałem, nic nie wrzucałem, nie wrzucałem. E, nie miałem naprawdę czasu, ani nawet ochoty, powiem szczerze. Bardzo dużo się działo w moim życiu prywatnym, wszystkiego wam nie będę tutaj opowiadał, ale ogólnie e, zaczynam, e, zająłem się nowym biznesem. E, mamy synka w drodze, za parę tygodni powiększa się rodzina. No i jeszcze parę innych takich tematów. W każdym razie było bardzo ciekawie. Mieliśmy, tak jak kiedyś tam mówiłem w poprzednim filmiku, jak tylko ustąpiła zima, mieliśmy tutaj w okolicy potężne powodzie. Nawet jeszcze teraz niektóre ulice są pozamykane. Ja na przykład do pracy czy do domu muszę jeździć objazdami i to już trwa dwa miesiące. Miało się skończyć gdzieś na początku maja, a mamy początek czerwca i nadal niestety pogoda jest naprawdę straszna obecnie. Z tego, co mówią tutaj eksperci, najzimniejsza wiosna od ponad pięćdziesięciu lat. Czasami wczoraj na przykład było sześć stopni, w tej chwili jest piętnaście, parę dni temu było dwadzieścia parę, już nawet pod trzydzieści stopni podchodziło. Także mamy, o, na przykład trzy dni temu przeszło tornado, nieca, niecałą godzinę od nas tutaj, czyli w okolicach Ottawy. Niewielkie, ale jednak, czyli widać, że ta, ta pogoda trochę szaleje. A z tego co wiem, w Europie są, zaczynają się fale upałów. Wiem, że w Polsce ma być tam trzydzieści trzydzieści pięć stopni w niektórych rejonach. Moja rodzina we Francji mówi to samo, że już od kilku tygodni mają straszne upały, także klimacik daje nam po tyłku. Fajne, akurat właśnie przed chwilą słuchałem to, że jacyś eksperci znowu biją na alarm, że za trzydzieści lat wszyscy zginiemy, bo globalne ocieplenie i w ogóle, i w ogóle. Pamiętam, że czytałem, że w latach chyba sześćdziesiątych albo siedemdziesiątych mówili to samo na temat globalnego ochłodzenia. Tak samo straszyli ludzi. Na pewno coś się dzieje, na pewno się klimat zmienia, ale ja po prostu gryzę się w język, nic nie mówię, zobaczymy. Jak będzie, tak będzie. Na pewno zanieczyszczenie plastikiem i takie inne rzeczy na pewno szkodzą środowisku. Bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o Kanadę, właśnie nie wiem, może czytaliście, że Filipiny chcą odesłać kilkadziesiąt czy kilkaset kontenerów ze śmieciami z Kanady, które Kanada wysłała na, Filip-, na Filipiny jakiś czas temu. No i teraz prezydent Filipin powiedział, że Kanada ma to sobie wsadzić gdzieś. Dosłownie wywołał Kanadzie wojnę śmieciową. <laughs> Tak to wygląda. Mniejsza z tym. E, zszedłem z tematu. Wróćmy do tematu Kanady. Słuchajcie, może chciałbym zrobić taki, e, nie wiem, odcinek, być może końcowy na razie, bo naprawdę nie mam czasu, mam tyle na głowie, że nie, nie myślę w ogóle o tym temacie.
Ale pomimo to, że wrzuciłem trochę informacji, to nadal dużo ludzi nadal pyta, no, no to jak się za to zabrać, co w ogóle zrobić, czy w ogóle za, się za to zabierać. Słuchajcie, to wszystko naprawdę to zawsze, za każdym razem sprawa indywidualna. Jakbym tak może miał z perspektywy, z perspektywy czasu wam doradzić, jak się za to zabrać, no to przede wszystkim zacząć od, nie wiem, zróbcie sobie listę za i przeciw, co macie, e, jak, co macie obecnie, w jakiej jesteście sytuacji finansowej, materialnej, nie wiem, praca, lubicie ją, nie lubicie, czy dzieciom się podoba szkoła, jeżeli macie dzieci. Ogólnie, ogólna wasza sytuacja, ja jej nie znam, wy ją znacie, więc wy możecie sami ocenić. I następnie zróbcie sobie może drugą listę tego, co zyskacie na emigracji, bo czasami możecie po prostu bardzo dużo stracić. Na pewno stracicie, na pewno stracicie, wiecie, kontakt z rodziną, ze znajomymi, może nie taki kontakt kompletny, no ale wiadomo, bezpośredni, bo w dzisiejszych czasach jest w sumie łatwiej, jest Skype, jest, są Facebooki i tak dalej, można dzwonić bardzo tanio, także jakiś tam kontakt się utrzymuje, ale zobaczycie, że po pewnym czasie jednak zabraknie wam rodziny, zabraknie wam przyjaciół. To już tu będziecie oczywiście mieli też znajomych, ale to nie jest to samo. Na pewno nie będziecie się czuli sto procent u siebie. Im, im starsi jesteście, tym będzie gorzej na pewno. Jeżeli jesteście młodzi, bez dzieci, ale nawet z dziećmi, możecie ryzykować, czemu nie? Ja uważam, że trzeba w życiu ryzykować, bo tak to możemy sobie tylko tak gdybać, co by było gdyby, co by było gdybym wyjechał, a jak wyjadę, no to co by było gdybym został. No, na pewno na czymś stracicie, na czymś zyskacie. Przeważnie ludzie wyjeżdżają z powodów materialnych, nie oszukujmy się, że lepsze wypłaty, czy lepszy socjal na przykład. Znam osoby, które wyjechały do, do państw, gdzie jest super opieka zdrowotna, bo na przykład dziecko tak było chore, miało na przykład autyzm czy coś innego, jakieś inne poważne problemy, gdzie w Polsce wiadomo, to jesteśmy czasami, jak to się mówi w przysłowiu, sto lat za, za Afryką. W każdym razie, no tak jak mówię, zacząłbym od tego, zrobić sobie listę za i przeciw. Następnie, jeżeli się zdecydujecie, że ok, Kanada, to proponuję naprawdę bardzo dużo czytać, bardzo dużo czytać, jeżeli chodzi o regulacje i przepisy. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o programy prowincjonalne, znajdźcie sobie, nie jedźcie tak na wariata, jak niektórzy ludzie mówią, że o, ja tam sobie przyjadę i jakoś to będzie, bo będzie bardzo ciężko, będzie strasznie pod górę. Sprawdźcie sobie, to zajmie wam trochę ekstra czasu, ale sprawdźcie sobie na przykład, które programy dają wam najszybszą drogę do pobytu stałego. Zobaczcie, my jesteśmy sześć i pół roku w Kanadzie i dopiero teraz dostaliśmy tak zwany program prowincjonalny z Quebecu, tak zwaną selekcję prowincji Quebecu, czyli dostaliśmy tak jakby pierwszy etap naszego pobytu stałego. Teraz z tym certyfikatem, który otrzymaliśmy tutaj od tej prowincji, musimy się zgłosić do rządu federalnego, złożyć wniosek o pobyt stały i to rząd federalny wyda nam karty sta- pobytu stałego. Także tak naprawdę dla nas to już jest tylko kwestia czasu, no i kwestia kilku tysięcy dolarów, które trzeba jeszcze wydać na to. Ale to jest najłatwiejszy sposób, żeby dostać pobyt stały.
Poszukajcie, prze-, przestudiujcie programy prowincjonalne. Ja już to kiedyś mówiłem, że chyba te prowincje typu Alberta, może Saskatchewan, może British Columbia mają najłatwiejsze, znaczy najłatwiejsze, mają te programy, które w najkrótszym czasie dają wam opcję i możliwość, żeby złożenia o pobyt stały w Kanadzie. Także ja bym nie, nie szedł tym, tym takim trybem myślenia jak wiele osób, że na przykład chcę mieszkać w Toronto i nigdzie indziej. Nie, nie myślcie o tym, gdzie chcecie mieszkać i co chcecie robić, tylko myślcie o pobycie stałym. Jak już dostaniecie pobyt stały, to wtedy możecie sobie wymyślać, gdzie chcecie mieszkać, co chcecie robić, zmieniać pracę i tak dalej. A na początku musicie się przemęczyć. I ja wam mówię, weźcie, podpowiadam, weźcie byle jaką pracę, w byle jakim miejscu nawet, okay, żeby tylko jak najszybciej móc złożyć wniosek o pobyt stały. Inaczej będziecie się męczyć, tak jak my, latami będziecie rozmyślać, czy zostać, czy wyjechać i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chcecie się w to bawić, to to jest moja podpowiedź. A cała reszta, no to dużo wyjdzie w praniu, bo tak jak już mówiłem nieraz, każda prowincja ma inne przepisy. Na przykład jeżeli macie dzieci, tutaj na przykład w Quebecu dzieci zaczynają szkołę w wieku pięciu lat, w Ontario w wieku czterech lat. To też my mieliśmy takie kombinacje, żeby dziecko dać do szkoły w Ontario, a mieszkaliśmy w Quebecu, tylko że my jesteśmy tutaj na pograniczu, no to jest dosyć łatwo. Tak samo, tak jak na przykład teraz obecnie moja żona będzie szła na urlop macierzyński. Każda prowincja ma swoje przepisy. W jednej prowincji na przykład należy się pięćdziesiąt dwa tygodnie macierzyńskiego, tak, czyli rok czasu, w innej półtora, na przykład Ontario można iść na półtora roku, z tym, że dostaje się tą samą kwotę, kwotę pieniędzy rozłożoną na więcej tygodni. Czyli można sobie wziąć więcej urlopu macierzyńskiego, dostawać mniej co miesiąc, no albo wziąć ten normalny urlop macierzyński i dostawać tam powiększoną, znaczy większą kwotę. W innych prowincjach, z tego co czytałem, w niektórych prowincjach jest, jest tylko trzydzieści, chyba tam pięć czy trzydzieści siedem tygodni. Także widzicie, na, na wszystkie pytania, które będziecie mieli, te odpowiedzi dopiero przyjdą z czasem, jeżeli już tu będziecie. Nikt wam nie da konkretnych, e, takich definitywnych odpowiedzi. Ani jak to załatwić, ani jak to będzie, jak już załatwicie. E, tak jak na przykład wracając do tematu, który poruszyłem niedawno o adwokatach, tak, i o konsultantach imigracyjnych. Właśnie rozmawiałem z jednym znajomym wczoraj, który też już od kilku lat się męczy. Wydał już kilkanaście tysięcy dolarów, słuchajcie. E, I tak naprawdę z tego, co teraz wyszło, no to adwokatka Polka, od razu, sorry, nie lubię jechać po Polakach, ale niestety, e, pani z Toronto, nazwisko na E, bardzo znana konsultantka, możecie sobie wyszukać. Po prostu chce jak najwięcej pieniędzy wyciągnąć od pracodawcy, który załatwia pozwolenie na pracę, no i od samego tego mojego znajomego. Wymyśla jakieś cuda na kiju. Tak naprawdę facet powinien już tylko pojechać na granicę i otrzymać pozwolenie na pracę, ponieważ już ten, ta wstępna Yy, tak zwana, yy, jak to się nazywa? L M I A, tak? Czyli yy, ten wstępny taki, yy, jak to nazwać? Pracodawca już otrzymał, tak, zezwolenie na jego zatrudnienie, okay, czyli już ten rynek został zbadany, także jego zatrudnienie tego chłopaka nie, na nic, w ogóle nie wpływa negatywnie na rynek pracy. Pracodawca już ma ten dokument, czyli z tym dokumentem tak naprawdę jedziecie tylko na granicę, otrzymujecie wizę pracowniczą. Nie, adwokatka powiedziała pracodawcy i jemu, że on musi teraz Kanadę opuścić na minimum trzy miesiące, gdzieś tam podjąć pracę gdzie indziej w Europie, musi jej wysłać jakieś dokumenty jeszcze i dopiero to wszystko tam się wyjaśni. To jest, powiem wam brzydko, gówno prawda. To jest po prostu sposób na wyciągnięcie pieniędzy. Przedłużenie załatwiania sprawy, wymyślanie, że coś tam jeszcze trzeba i tak dalej. Ja nie jestem ekspertem od spraw imigracji, nie jestem konsultantem ani, ani adwokatem, ale dobrze to wiem, bo sam przez to przechodziłem. Zresztą te przepisy są w internecie, można, to, można sobie to wyszukać, można zadzwonić do immigration. Ciężko jest się z nimi dogadać, ale jednak można jakieś tam informacje wyciągnąć. Także widzicie, i to są też ludzie, którzy przyjechali na przykład z Anglii. Yy, ostatnio byli u nas tam na grillu tydzień temu i no, rozmawialiśmy sobie szczerze i powiedzieli mi szczerze, że żałują. Żałują, że przyjechali, że zostawili to, co mieli już w, w Anglii, no bo mieli już stabilną sytuację, pracę i tak dalej, a tutaj musieli zac- zacząć od nowa. Są tutaj chyba, nie chcę was skłamać, trzy albo pięć lat, nie wiem. I nadal są w totalnym bagnie, nadal nie wiedzą, czy będą mogli zostać, czy nie. Mają pod górę. Także widzicie. A inne osoby przyjeżdżają już z załatwionym pobytem stałym. To jest może też inne wyjście, możecie się dowiedzieć w ambasadzie na przykład. Teraz jak jesteście Polakami, to w ambasadzie polskiej nie sądzę, po prostu w ambasadzie Kanady, w kraju, w którym mieszkacie. Czyli jeżeli planujecie właśnie z Anglii przyjechać tutaj, czy z Norwegii, no to musicie iść do ambasady kanadyjskiej w, w kraju, w którym mieszkacie, gdzie jesteście rezydentami. Dowiedzcie się, jakie są możliwości. Czasami ambasady organizują takie spotkania. Ja też na takim byłem w Warszawie bardzo, bardzo dawno temu. Fakt, że tam dowiedziałem się tylko ogólnie, nie było za bardzo dużo szczegółów, ale wiem, że też są czasami organizowane targi pracy, gdzie Kanadyjczycy też przyjeżdżają. Ostatnio byli w Polsce, z tego co słyszałem. Nie wiem, gdzie, gdzie to było, Wrocław czy Kraków. I może oni potrafią coś zamówić. Są takie na przykład firmy, które mają tak zwane y, otwarte L M I A, czyli takie, takie pozwolenie na zatrudnianie obcokrajowców bezimienne. I oni mogą na przykład zatrudnić na to dwadzieścia trzydzieści osób i wtedy jest bardzo łatwo dostać dzięki takiemu pracodawcy pozwolenie na pracę. Słuchajcie, musicie naprawdę bardzo dużo się namęczyć, jeżeli chcecie więcej informacji. Ja wam mówię, ja jestem tutaj już siódmy rok i nadal Dowiaduję się nowych rzeczy. Poza tym przepisy się ciągle zmieniają. Ja już też kiedyś podpowiadałem, że jeżeli planujecie, nie wiem, wyjazd do Kanady, tak jak niektóre osoby, młode osoby przeważnie mówią, a chcę skończyć studia, czy tam chcę odłożyć trochę pieniędzy i planuję na przykład przyjazd do Kanady za pięć lat, zacznijcie się tym interesować za cztery i pół roku. Zmieni się rząd, zmienią się przepisy, e, mogą tą emigrację bardziej rozszerzyć, mogą ją zamknąć, nie wi- nie wiadomo, co tam będzie się działo. Także jeżeli nie planujecie na obecną chwilę przyjeżdżać tutaj, to nie zawracajcie sobie głowy. A jeżeli macie taką opcję, macie do kogo, przyjedźcie chociażby na wakacje i zobaczcie, czy wam się tu w ogóle podoba. Tyle ode mnie. Nie wiem, kiedy następny raz coś nagram. Tak jak powiedziałem, bardzo dużo się dzieje, e, ale bardzo dużo pozytywnych rzeczy. My na szczęście już widzimy światełko w tunelu po prawie siedmiu latach na ten nasz pobyt stały. A też wam powiem tak ode mnie, że gdybym wiedział, e, gdyby to było pięć lat temu, gdybyśmy tutaj byli dwa lata, może rok, to myślę, żebyśmy się spakowali i byśmy stąd wyjechali. Nie mówię, że do Polski, nie mówię też, że do, do Europy Zachodniej, są inne opcje. Ja osobiście w pewnym momencie, jak czekaliśmy na, na nowe pozwolenie na pracę, przepracowałem kilka miesięcy na francuskiej Wyspie Karaibskiej, na Martynice. Sprawdźcie sobie, może to jest dla Was opcja. Mi się tam bardzo podobało. Z tym, że no, otrzymałem w międzyczasie tutaj y, pozwolenie na pracę, o które walczyłem przez półtora roku, no to szkoda mi było to zostawić. Ale byliśmy o tyle, o tyle dosłownie o włos, y, powiem wam szczerze, z rodziną, od przeprowadzenia się właśnie na Karaiby. Y, pracę dostałem w przeciągu tygodnia. Fakt, że to jest wyspa francuskojęzyczna, okej, to jest, jest częścią Francji, ale nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje we Francji. Po prostu nic. Nie ma tam tych zielonych, żółtych kamizelek, nie ma terrorystów, nie ma też za dużo Francuzów, co jest też dobre. Powiem szczerze, ja Francuzów osobiście nie lubię, nie lubię ich mentalności. E, Także są inne opcje. Okay? Nie, świat nie, nie zaczyna się i nie kończy się na Polsce i Kanadzie. E, Także przemyślcie sobie wszystko porządnie. A jak macie jakieś pytania, to pomimo to, że tak jak mówię, nie będę za dużo wrzucał, może znowu za jakiś czas, jak znajdę chwilę taką natchnienia, <laughs> jakiś pomysł, to może coś wrzucę ponownie, albo jak się trochę uspokoi tutaj wszystko, co się dzieje. Ale jak macie jakieś pytania, to dawajcie. Ludzie cały czas do mnie piszą, cały czas zadają pytania i ja chętnie odpowiem, nie ma problemu. Trzymajcie się póki co i uważajcie na siebie, jeżeli tak naprawdę są takie upały w Polsce, w ogóle w Europie, no to yy, ja lubię ciepło, ale no nie zazdroszczę czasami. Okej, jadę po córeczkę i jedziemy. Dzisiaj mamy yy, z córką randkę. Moja dziesięcioletnia córka zaprosiła mnie na lunch. Super sprawa. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się. Pozdrawiam.